Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani Katarzyna Trzeciak, kandydatka do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z listy Nowej Lewicy. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Ma Pani czterdzieści lat, jest absolwentką turystyki i rekreacji Wydziału Nauk Geograficznych i Geologicznych Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Jest Pani bizneswoman prowadzącą działalność gospodarczą w zakresie rachunkowości, jednocześnie radnią gminy Komorniki. Z powodzeniem zajmuje się Pani sprawami społecznymi i to dzięki między innymi Pani zaangażowaniu miasto Poznań i powiat poznański zwiększyły liczbę miejsc w szkołach średnich o ponad trzy tysiące, żeby pomóc tak zwanemu podwójnemu rocznikowi. To wszystko nie przeszkadza Pani być jednocześnie żoną i matką trojga dzieci.
Tak jest.
Aktualnie znalazła się Pani na liście Nowej Lewicy jako bezpartyjna kandydatka na posłankę Rzeczypospolitej Polskiej. Moje gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Z tego, co udało mi się ustalić, jest Pani osobą dość majętną. Nie idzie Pani zatem do dużej polityki dla pieniędzy.
Zdecydowanie nie.
Dlaczego zatem próbuje Pani sięgnąć po miejsce w parlamencie?
To może tak, od początku. Faktycznie wymienił pan te wszystkie moje funkcje, to znaczy nie wszystkie, bo jest ich oczywiście więcej, bo, bo w samym obszarze społecznym jest, jest tych obszarów bardzo dużo. Udzielam się i w Kongresie Kobiet, i, i uczestniczę w strajkach i manifestacjach. Także można mnie, myślę, śmiało nazwać taką naprawdę bardzo aktywną społecznie kobietą, równocześnie aktywną zawodowo, ale coś, co chyba najtrafniej mnie definiuje i też to pan tutaj wyłapał, to jest właśnie to, że jestem też zwykłą kobietą, mamą trójki dzieci, żoną i łączę te wszystkie funkcje. A czemu chcę startować do Sejmu? Właśnie dla swoich dzieci między innymi, dla tych przyszłych pokoleń, które za dziesięć dwadzieścia lat będą decydować o tym, czy zostać tutaj u nas w Polsce, czy wyjechać gdzieś za granicę, czy zasilać tym swoim potencjałem i talentem nasz kraj, czy jakiś inny. Także z myślą o tych przyszłych pokoleniach. A w Sejmie, jak wiemy, mamy dużo większą sprawczość niż w samorządzie, dlatego próbuję swoich sił tam, bo tam właśnie decydują się najważniejsze sprawy dla nas, Polek i Polaków.
Dobrze. Pani radna, w takim razie no, do, próbuje się Pani dostać do dużej polityki, nie tej lokalnej. W związku z tym postaram się zadać dzisiaj kilka pytań dotyczących polityki centralnej, czyli tej, która interesuje tak naprawdę wszystkich Polaków, ale również mieszkańców Komornik i powiatu poznańskiego, bo pani radna startuje nie tylko z naszej gminy Komorniki, ale również z całego powiatu poznańskiego i z całego miasta Poznań.
Mhm. Tak jest, duży okrąg.
Tak, w związku z tym e, przejdźmy może najpierw do spraw e, społecznych e, i pytanie pierwsze dotyczące kobiet. Kobiety do dwudziestego piątego roku życia nie chcą rodzić dzieci, bo wolą dawać w szyję.
Tak powiedział jeden z najważniejszych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Czy te słowa pani zdaniem nie uraziły młodych kobiet? A może rzeczywiście uświadomiły im tylko, czym jest alkoholizm?
Wie pan, no, ciężko mi powiedzieć, jakimi kobietami otacza się pan Jarosław Kaczyński. Natomiast w moim środowisku nie spotykam się z kobietami, które rezygnują z macierzyństwa ze względu na e, potrzebę dawania w szyję. To jest, to jest, to jest jakaś abstrakcja. E, Jest to oczywiście bulwersujące. E, Uważam, że kobiety nie decydują się na macierzyństwo między innymi dlatego, że są po prostu bardzo odpowiedzialne i wiedzą, że jeżeli nie mają e, odpowiedniego zaplecza finansowego, jeżeli czują się zagrożone i nie ma do tego warunków stworzonych, żeby one na to macierzyństwo mogły się zdecydować i temu macierzyństwu podołać, to po prostu z tej decyzji tą decyzję przeciągają w czasie. Często do tego stopnia, że potem okazuje się, że na posiadanie tego dziecka jest za późno. Natomiast absolutnie nie są to przyczyny takie, o jakich myśli pan Jarosław Kaczyński. To dowodzi tylko i wyłącznie temu, jak bardzo oderwany jest od rzeczywistości, jak bardzo nie zna się na polskich kobietach, jak bardzo ich nie docenia.
No, chyba nie udało mu się założyć rodziny zresztą do dnia dzisiejszego. Ehm, drugie pytanie. Każda Polka ma prawo do porodu bez bólu. Obecnie państwo polskie daje taką możliwość, ale tylko w teorii, co z kolei prowadzi do nadużywania rodzenia metodą cesarskiego cięcia. Czy w tym zakresie należałoby w Polsce coś zmienić?
Oczywiście, że tak. W ogóle te standardy opieki okołoporodowej teoretycznie na papierze i w dokumencie w Polsce są. Natomiast tylko w dokumencie. Nikt nie egzekwuje tego, żeby na tych porodówkach te standardy były egzekwowane. Nie ma żadnych kar za to, że nie są egzekwowane. A jak wiemy, sam pan tutaj wspomniał o tych statystykach, chociażby dostęp do znieczulenia jest naprawdę zbyt mały, co też jest kolejną przyczyną tego, że po prostu kobiety boją się zdecydować na to macierzyństwo, wiedząc, słysząc tę historię, jak ta opieka okołoporodowa wygląda. Wiemy, że są przypadki na przykład takie, w których kobieta poroniła, a, a jest kładziona na jednym oddziale z kobietami, które właśnie szczęśliwie urodziły dziecko. Uważam, że jest to niedopuszczalne, że jest to po prostu bestialstwo. Poza tym, jeżeli chodzi o to, o to, o to znieczulenie, to jeżeli technika posunęła się do tego stopnia, że można z tego znieczulenia skorzystać, no to dlaczego nie? Nie rozumiem.
Racja. To przejdźmy może do Trybunału Konstytucyjnego. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej z dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku doprowadził do tego, że lekarze obawiają się usuwać zagrożoną ciążę, w wyniku czego dochodzi do niepotrzebnych śmierci młodych kobiet. Czy zgadza się pani z taką polityką państwa?
Oczywiście, że się z taką polityką państwa nie zgadzam. To jest kolejny punkt, który jest kontynuacją tak naprawdę tego, od czego zaczęliśmy dzisiejszą rozmowę. To, że kobiety nie mogą same decydować o własnym ciele, jest kolejnym powodem, że nie chcą się na to macierzyństwo decydować. I jest to po prostu dla kobiet dramat. Cofnęliśmy się tak naprawdę w czasie, podczas gdy cały świat Liberalizuje tak naprawdę podejście do aborcji. My drastycznie zaostrzyliśmy te przepisy, co skutkuje po prostu ofiarami śmiertelnymi wśród kobiet. Jest to po prostu bardzo niebezpieczne. Lekarze boją się podejmować decyzję o usunięciu ciąży ze względu na to, że grozi im prokuratura za to, jaką decyzję podejmą. Także, także absolutnie fatalny w skutkach przepis.
Czyli wydaje się, że to jest kolejny powód, dla którego kobiety nie chcą rodzić dzieci, tak? Czyli nie alkoholizm, tylko jedno z zagrożeń, które tak naprawdę dzisiaj no, wszystkich czeka, tak?
No.
Bo jeżeli e, wiem, że mam zagrożoną ciążę, wiem, że urodzone, urodzę dziecko z e, istotnymi wadami, e, albo wręcz e, no, dziecko, które już umarło, tak? Bo trzeba tą ciążę donosić, no to też bym się obawiał tak naprawdę, czy, czy chcę to przejść.
Mhm.
Tym bardziej, że to jest naprawdę, myślę, że ogromny psychiczny dyskomfort, jeżeli chodzi o to, nie wiem, no pani jest kobietą, tak, ale, ale ja sobie próbuję postawić się na tym miejscu i wyobrazić sytuację, w której wiem, że urodzę chore dziecko i, i przez całą dziewięciomiesięczną ciążę muszę z takim faktem żyć.
Mhm. Ja, ja w ogóle bardzo podziwiam kobiety, które decydują się na urodzenie e, dziecka z poważnymi wadami. Naprawdę chylę przed nimi czoła. Absolutnie nikogo nie namawiałabym do, e, do aborcji. Natomiast e, nie uważam, żeby ktokolwiek był uprawniony do tego, żeby oczekiwać od kobiety bohaterstwa. To musi być tylko i wyłącznie jej decyzja, a nie nakaz e, policji, państwa. Nasze organy nie są własnością narodu i nie mają wobec ojczyzny jakiegoś obowiązku do spełnienia. Także, także absolutnie uważam, że te przepisy należy jak najszybciej zmienić.
No i tego wyboru właśnie dzisiaj nie ma.
No właśnie, nie ma. Jeszcze, jeszcze tylko może dodam, jakie są statystyki, bo, bo wokół aborcji bardzo dużo, dużo się mówi, natomiast, natomiast rzadko kto wie, że tych aborcji legalnie wcześniej wykonywanych w Polsce było około tysiąca stu dziesięciu rocznie, więc nie są to jakieś, jakieś zatrważające tak naprawdę liczby wykonywanych tych zabiegów, a dziewięćdziesiąt siedem procent z tych zabiegów była wykonywana właśnie ze względu na poważne wady płodu. Także nie jest to tak, jak sądzi pan Jarosław Kaczyński, tudzież inni rządzący, że kobiety dla przyjemności jak, jakiejkolwiek po prostu dokonują tak dramatycznych decyzji, bo to są dramatyczne decyzje. Nie wierzę, że jakakolwiek, de, jakakolwiek kobieta po prostu podchodzi do tego z lekkością.
No właśnie, ale już skoro państwo zdecydowało się, że zmusza rodziców do tego, żeby wychowywać dzieci niepełnosprawne, no to też pytanie kolejne, że z jednej strony państwo każe kobietom rodzić dzieci chore, niepełnosprawne, uniemożliwiając rodzicom podjęcie decyzji o ewentualnym przerwaniu ciąży, a z drugiej strony pozostawia ich właściwie bez żadnej pomocy. Czy w tej sytuacji państwo nie powinno jednak bardziej interesować się pomocą rodzi- pomocą rodzicom, a, w a później samym osobom niepełnosprawnym, tak? Bo powiedzmy sobie szczerze, że na dzień, na początek potrzebują ogromnej pomocy rodzice, ale potem też wiele osób niepełnosprawnych też zostaje samych.
Oczywiście, że tak. No właśnie, to jest, to jest, to jest kolejny tak naprawdę kamyczek do, do, do koszyczka, bo państwo interesuje się dzieckiem do momentu, jak, jak jest ono w brzuchu kobiety, a już kompletnie nie bierze odpowiedzialności za to, co potem z tym dzieckiem się dzieje i z kobietą w momencie, jeżeli rodzi się ono z niepełnosprawnością. Na pewno każdy z Państwa spotkał się z wieloma prośbami rodziców osób niepełnosprawnych o środki finansowe na leczenie własnych dzieci. Uważam, że jest to uwłaczające dla tych ludzi. Nie dość, że mają naprawdę ciężką sytuację i, i z ogromnym wysiłkiem opiekują się swoimi dziećmi, tudzież osobami dorosłymi, bo to dotyczy problem nie tylko, nie tylko opieki nad dziećmi, ale również nad osobami dorosłymi z niepełnosprawnością. Uważam, że nie przystoi, żeby w państwie w dwudziestym pierwszym wieku w środkowej Europie nie było odpowiedniego finansowania osób z niepełnosprawnością i wystarczających środków na, na leczenie i żeby to na rodzicach spoczywał ten ciężar gromadzenia tych środków. Dlatego jednym z takich ważnych postulatów dotyczących właśnie tej grupy społecznej, jaki chciałabym zrealizować, będąc posłanką, jeśli Państwo oczywiście mi na to pozwolicie, jest właśnie to, żeby umożliwić osobom z niepełnosprawnością i im, ich opiekunom to, żeby oni mogli wrócić na rynek pracy, nie tracąc świadczeń. Bo w tym momencie jest tak, że osoby, które e, pobierają świadczenie, nie mają prawa przepracować nawet godziny w tygodniu.
To jest jedna, a poza tym same koszta,
Co dodatkowo je wyklucza z tego, nie tylko z rynku pracy, ale w ogóle z życia społecznego.
tak, tak. No i same koszta tak naprawdę rehabilitacji tych osób niepełnosprawnych są niesamowicie wysokie. A państwo, powiedzmy sobie szczerze, no kompletnie lekceważy te osoby, które no wcześniej muszą zdecydować się na e, urodzenie tych dzieci, bo innego wyboru dzisiaj nie mają. I, i wydaje się, że to jest kolejna odpowiedź e, dla pana prezesa Kaczyńskiego. Dlaczego e, pomimo iż w inny sposób próbują e, mobilizować osoby do rodzenia dzieci, to te osoby do tego się po prostu nie, na to się nie decydują.
Tak, i tu nie pomaga nawet program pięćset plus.
No, o tym programie właśnie tak <laughs> chciałem powiedzieć. No dobrze, i druga, kolejna sprawa, trochę już odejdźmy od kwestii rodzenia, sprawy L G B T.
Mhm.
Ludzie czy ideologia? Czy osoby L G B T plus mają prawo żyć wśród nas, cieszyć się swoim życiem, a może powinny być napiętnowane, wsadzane do więzień i przymusowo leczone, bo jest to jednak groźna choroba społeczna? Co pani na ten temat sądzi?
E, tak. E, <laughs> no oczywiście, że nie jest to ideologia, tylko są to ludzie, którzy zawsze w naszym społeczeństwie byli, są i będą. Absolutnie nie jest to choroba, e, co potwierdza zresztą organizacja medyczna, że nie jest to jednostka chorobowa. I kompletnie nie rozumiem w ogóle tej mowy nienawiści promowanej przez naszych polityków i wzmacniania tego hejtu na mniejszości, nie tylko jeśli chodzi o społeczność L G B T, ale, ale w ogóle mniejszości wszelakie.
Dobrze, to przejdźmy może jeszcze do edukacji na chwilę, bo zarówno moje dzieci, jak i pani dzieci są w wieku takim nastoletnim. Moje pokolenie z reguły rozpoczynało inicjację seksualną w wieku szesnastu osiemnastu lat. Jak mówią eksperci, obecnie do tej inicjacji dochodzi już w wieku około trzynastu lat.
Mhm.
Tymczasem obecny rząd robi wszystko, aby utrudnić młodym ludziom dostęp do wiedzy na temat seksu. Czy pani zdaniem w szkołach powinien się pojawić przedmiot związany z wychowaniem seksualnym, czy może nasze dzieci o seksie powinny dowiadywać się z ogólnie dostępnych stron pornograficznych, bo tak to dzisiaj wygląda?
Zatem odpowiadam, oczywiście jak najbardziej jestem za tym, żeby edukacja seksualna w szkołach była. W całym współczesnym świecie cywilizowanym taka edukacja seksualna w szkołach jest bardzo istotnym przedmiotem, no bo skąd te dzieci mają się dowiedzieć o swojej fizjologii, o biologii, o niebezpieczeństwach, jakie są związane z właśnie rozpoczynaniem życia seksualnego zbyt wcześnie. O tym wszystkim powinno się uczyć dzieci właśnie, właśnie w szkole. Także jak najbardziej jestem za tym, żeby chronić tą naszą społeczność i nasze dzieci poprzez właśnie rzetelną, odpolitycznioną edukację.
To statystycznie mówi się o tym, że wzrasta liczba osób z chorobami wenerycznymi, to są głównie właśnie osoby młode, no ale no to jest związane z tym, że nikt im nigdy nie powiedział, w jaki sposób przed tymi chorobami się chronić. Czy ktokolwiek w szkole mówi tym dzieciom trzynastoletnim często, które rozpoczynają współżycie seksualne, o tym, że należy używać chociażby prezerwatywy z kontaktami z, z osobami, z którymi na co dzień się nie współżyje, tak?
Mhm.
Z którymi podczas zmiany partnerów, ale nikt na ten temat z tymi ludźmi, z tymi dziećmi właściwie, bo to jeszcze dzieci, nie rozmawia i, i skąd one mają czerpać tę wiedzę.
Mhm. No właśnie, no tak jak pan tutaj wspomniał, w, jeżeli nie ma rzetelnej edukacji seksualnej, to te dzieci same i tak na własną rękę dowiadują się różnych rzeczy z internetu, ze stron, których nikt nie kontroluje, tak jak pan wspomniał, ze stron pornograficznych bardzo często, bo jest to niestety popularne wśród nastolatków, albo eksperymentują na własnym ciele, co potrafi być fatalne w skutkach. I nie mówimy tutaj tylko o, o zagrożeniach takich typowo fizycznych, typu choroby weneryczne czy, czy niechciana ciąża, ale również jakiś szacunek po prostu do własnego ciała i, i zagrożenia wynikające z tego, że one w sposób po prostu taki niebezpieczny pakują się w różne relacje. Także jak najbardziej rzetelna edukacja może dzieci przed tym wszystkim uchronić i paradoksalnie właśnie spowodować, że ten wiek inicjacji seksualnej wzrośnie.
To kwestia też emocji, tak? Bo podejście emocjonalnego do spraw seksu, czy to ma być związane jednak z miłością, czy to ma być tylko akt fizyczny, tak? No ale też o tych wszystkich rzeczach trzeba z kimś, z dziećmi rozmawiać.
No raczej o tym wątku emocjonalnym ze stron internetowych to dziecko się nie dowie.
No to raczej nie. To zmieńmy trochę temat. Finanse. Prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński w swoich wypowiedziach bardzo często broni działań rządu. Bym powiedział, że czasem nawet chwali.
Mhm.
Czy pani zdaniem jego wystąpienia świadczą o niezależności Polskiego Banku Centralnego od władzy ustawodawczej? Czy, zobowią- czy zobowiązany do walki z inflacją N B P na czas i właściwie podejmował decyzje mające na celu walkę z inflacją, która w ostatnim czasie tak bardzo Polakom dała się we znaki?
Mhm. No więc tak, o jakiej walce z inflacją my mówimy? E, bo jeżeli słuchać tego, o czym mówi pan Glapiński, no to chyba wszyscy jesteśmy w stanie wyłapać, że on jest osobą po prostu absolutnie niewiarygodną, ponieważ mówi jedno, robi drugie. To, co zapowiada, zupełnie się nie sprawdza. Pamiętamy wszyscy o tym, jak zapowiadał, że zmniejszy się inflacja, w jakich progach będzie się ona mieścić, a jak potoczyło się to w rzeczywistości. Także przede wszystkim jest to osoba absolutnie niewiarygodna. Po drugie, jest to osoba nieprzewidywalna. Nikt nie wie, jaki on ruch wykona, a wykonuje ruchy totalnie niespójne z tym, w jaki sposób z inflacją walczy Europa. Czyli w momencie, kiedy Europa ma dużo niższą inflację niż my, na poziomie pięciu procent, a mimo to podwyższa nieznacznie stopy referencyjne, nasz, prawda, prezes Glapiński obniża drastycznie te stopy procentowe, bo aż o zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent, co jest dużą zniżką, bo zazwyczaj robi się to bardziej stopniowo, co może spowodować kolejny wybuch inflacji. Co więcej, no to powoduje, że warunki w Polsce są bardzo niestabilne do, do, do inwestycji, do funkcjonowania na, na rynku. Nie mówiąc już o tym, że ktoś może zdecydować się na kredyt, na, na który po prostu tej osoby nie będzie za chwilę stać, bo być może znowu inflacja poszybuje w górę i znowu te stopy procentowe będą podwyższone, a co za tym idzie rata kredytu. I jak w takich niestabilnych warunkach decydować się na założenie rodziny?
Ale już po, po rynkach finansowych obserwujemy, że złotówka niesamowicie osłabła tylko w związku z tą decyzją. W związku z tym, czy ta decyzja tak naprawdę miała charakter finansowy, racjonalny, czy to była decyzja raczej polityczna, tak?
Tak.
Bo zbliżają się wybory i trzeba Polakom trochę odpuścić, żeby odczuli, że jest lepiej. Tylko że konsekwencje tych działań mogą być odwrotne do oczekiwanych albo bardzo krótkotrwałe.
No, no ja myślę, że każdy sam sobie odpowie na to pytanie, biorąc pod uwagę, kiedy ta obniżka nastąpiła, w którym momencie. Nie jest zbiegiem okoliczności to, że to nastąpiło teraz, w okresie gorącym przedwyborczym. Jest to takie mrugnięcie oczkiem do społeczeństwa, które może być niestety fatalne w skutkach.
No to zostańmy przy podatkach. Nadmierny fiskalizm państwa, nieuzasadnione podnoszenie pensji minimalnej, kolejne nowe podatki, uzależnienie składki zdrowotnej przedsiębiorców od wysokości dochodu i uniemożliwienie odliczenia jej od podatku. Czy to wszystko w dłuższej perspektywie, Pani zdaniem, nie doprowadzi do spowolnienia gospodarczego? I jak pomóc duszonym przez państwo przedsiębiorcom, bo rzeczywiście ta różnica jest niesamowita. Ja obserwuję generalnie dzisiaj takie sytuacje, że wielu przedsiębiorców rezygnuje z zatrudnienia osób. Nie stać ich po prostu na to, bo koszty, koszty utrzymania pracownika na dzień dzisiejszy tak niesamowicie wzrosły, że nie są w stanie zarobić na tyle więcej, żeby dalej tych pracowników utrzymywać.
Mhm.
Czy naprawdę musimy tak zduszać tych przedsiębiorców?
No właśnie, w ogóle przedsiębiorcy, ci mali i średni, bo o nich tutaj teraz myślę w tym momencie, są w ogóle taką grupą społeczną, która no nie ma lekko w naszym kraju, w dużym, w dużym skrócie. Wspomniał pan tutaj o tych, o tych podatkach. Mamy taki dodatkowy podatek, który nie nazywa się podatkiem, tylko nazywa się składką zdrowotną, dziewięcioprocentową. I proszę mi powiedzieć, czy jeżeli jest ona uzależniona od dochodu, to czy taki przedsiębiorca, który płaci tej składki zdrowotnej dużo więcej, ma dużo więcej świadczeń zdrowotnych na naszej, w naszej publicznej służbie zdrowia w związku z tym, że płaci tą składkę większą? No nie, ona z założenia, ta składka zdrowotna służy temu, żeby każdy z nas mógł po prostu iść i skorzystać z opieki zdrowotnej. Natomiast nie jest ten pakiet poszerzany w momencie, kiedy proporcjonalnie do, do pana dochodów płaci pan tą składkę dużo większą. Także e, cały czas są e, drenowane te budżety przedsiębiorców i, i nie dziwię się wcale, że e, decydują się na zamknięcia, na zamknięcia firm.
Co więcej, to właściwie ta składka, powiększona składka miała poprawić, miała poprawić sytuację w szpitalach, w służbie zdrowia ogólnie, natomiast tak naprawdę ja nie widzę żadnej poprawy.
To jest kolejny podatek najzwyczajniej w świecie.
W kolejkach tak jak się stało, tak się stoi, wcale nie krócej.
Mhm.
Co więcej, nie zauważyłem, żeby pielęgniarki były bardziej zadowolone z tego tytułu, czy lekarze się lepiej uśmiechali, tak? No, powiedzmy sobie szczerze, służba zdrowia z tego tytułu się nie zmieniła, a jeżeli ktoś tak dodatkowo obciążył tych przedsiębiorców, no to oni oczekiwaliby też z tego tytułu, rozumiem, jakichś korzyści, tak?
Mhm.
I korzyści nie tylko dla siebie, ale w ogóle społecznych, tak?
Mhm.
No bo jeżeli zwiększamy tę liczbę środków finansowych, no to zakładamy, że służba zdrowia po prostu będzie działała lepiej.
Mhm. Skoro nie działa lepiej, to widocznie te korzyści zostały przytulone gdzieś indziej.
To może na koniec jeszcze dwa pytania. Czym pani jako posłanka chciałaby się zająć w najbliższej kadencji parlamentarnej? Co chciałaby pani zrobić dla Polaków?
Ach, <laughs> bardzo dużo rzeczy chciałabym zrobić, jeśli uda mi się zostać posłanką. Natomiast jednym z takich kluczowych obszarów, w których chciałabym działać, jest na pewno edukacja. Uważam, że taka rzetelna, odpolityczniona edukacja jest w ogóle fundamentem państwa. Jest czymś szalenie istotnym i to na niej to państwo powinno się budować. Pod warunkiem oczywiście, że ta edukacja będzie nowoczesna i, i, i w taki kontrolowany sposób zreformowana. Także na pewno to jest obszar, w którym chciałabym podziałać i widzę absolutnie potrzebę zmian. Pewnie się pan ze mną zgodzi, że, że dzisiejsza szkoła jakby w ogóle nie wyposaża ludzi w kompetencje takie, które są potrzebne we współczesnym świecie. Ja bym bardzo chciała to zmienić. Chciałabym, żeby dzieci uczyły się w dużo bardziej takiej przyjaznej atmosferze, żeby ta nauka wynikała z ich ciekawości i chęci poznania jakiegoś tematu, a nie tylko z pejcza nad głową, jakim jest system polski oceniania, wieczne egzaminy. A tak naprawdę mam wrażenie, że uczniowie uczą się głównie po to, żeby zdać testy, egzaminy i dostać ocenę, a nie po to, żeby być wyposażonym w, jakieś, w jakąś realną wiedzę, taką, która jest użyteczna we współczesnym świecie. Także na pewno jest to obszar, w którym, w którym chciałabym podziałać, edukacja. I to, i to, i to tutaj mogłabym się rozgadać, także, także proszę mnie, proszę mnie powstrzymywać. Brakuje, brakuje żłobków, to również jest związane z edukacją, ale również jest związane z kobietami, bo uważam, że jeżeli, jeżeli będą bezpłatne żłobki, to kobiety dużo chętniej wrócą na rynek pracy, co też pasuje do tego, o czym mówiliśmy na początku, że po prostu kobiety mają w tym momencie ciężkie warunki funkcjonowania w naszym kraju, chociażby właśnie również jeśli chodzi o powrót na rynek pracy. A takie żłobki mogłyby zdecydowanie ten powrót na rynek pracy uprościć. Uważam, że za mało mamy psychologów w szkołach. Mamy w ogóle kryzys zdrowia psychicznego w Polsce, nie tylko dzieci, dorosłych również, ale głównie odbija się to na właśnie nastolatkach. Wiemy, że była pandemia, ten, ten, ten problem jest, jest gigantyczny, a cały czas tych psychologów w szkołach brakuje. Chciałabym, żeby, żeby ta szkoła była faktycznie takim przyjaznym miejscem, miejscem, w którym dziecko zje ciepły posiłek, w którym będzie kompleksowo zaopiekowane i, do, i, w, i miejscem, w którym będzie się do tego dziecka podchodziło z troską, a nie z polityczną indoktrynacją.
No dobrze, to tak na koniec proszę przekonać, e, e, dlaczego akurat na panią nasi widzowie mieliby oddać głos.
Znaczy tak, może jeszcze, może jeszcze y, trochę więcej powiem w takim razie y, o sobie, bo, bo we mnie ten bunt przeciwko takiej niesprawiedliwości i byle jakości wokół mnie y, kiełkował od dziecka i, i, i od dziecka y, gdzieś tam miałam odwagę stawiać mu czoła. Czy to jako przewodnicząca samorządu uczniowskiego, czy to wolontariuszka na obozach dla osób z niepełnosprawnością, czy to jaka, jako aktywna harcerka. Gdzieś tam to we mnie od zawsze, od zawsze było to społecznictwo. Potem zajęłam się pracą w samorządzie, a teraz chcę zająć się polityką. Także ta droga od społeczniczki poprzez samorządowczynię do bycia posłanką jest moim zdaniem taką naturalną, dobrą drogą i, i, i ścieżką do tego, żeby, żeby dobrą posłanką być. Myślę, że to, że mam różne doświadczenia zawodowe, zarówno od strony pracownika, jak i od strony przedsiębiorcy, to, że właśnie mam to doświadczenie już w tym samorządzie, wykształcenie, to wszystko składa się na to, że, że myślę, że te kompetencje już zdobyłam i doświadczenia takie bardzo różnorodne, również takie życiowe, bo to, że jestem mamą trójki dzieci, też na pewno, na pewno sporo mnie w życiu nauczyło i daje mi to taką bazę wypadową do tego, żeby móc po prostu sprawnie zająć się państwa sprawami w Sejmie. A tą swoją sprawczość też już myślę, że zdążyłam udowodnić. Nie tylko tutaj na gruncie tym lokalnym, naszym samorządowym, typowo jeśli chodzi o Komorniki, ale też cały nasz właśnie okrąg, naszą aglomerację, chociażby poprzez uratowanie, można powiedzieć, tych, tych ósmoklasistów. Także myślę, że już się sprawdziłam, że mam do tego potencjał, żeby, żeby po prostu e, sprawnie zająć się również państwa sprawami.
Pani radna, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwa jeszcze raz bardzo mocno zachęcam do tego, żebyście wzięli Państwo udział w wyborach. Już piętnastego października będziemy decydowali o tym, kto będzie nas reprezentował w Sejmie i Senacie.
Tak, wybierzcie, wybierzcie Państwo mądrze, wybierzcie osobę, która faktycznie odzwierciedla zmiany, które chcielibyście Państwo przeprowadzić.
Dziękuję.
Jeżeli chcecie, żeby nasz kraj zmienił się na taki, którym jest szanowane prawo, na nowoczesny kraj, tolerancyjny, otwarty. Jeżeli chcecie Państwo zmienić jakość polityki w tym kraju, jeżeli chcecie zmienić ludzi w tej polityce na takich, którzy są kompetentni, ale też uczciwi najzwyczajniej w świecie, którzy nie pchają się do polityki po to, żeby nachapać, nachapać się i, i wypchać swoje kieszenie, tudzież swoich kolegów partyjnych, to stawiajcie na takich ludzi. Jest takie mądre powiedzenie, że jeżeli ktoś się spodziewa zmiany, to, to nie powinien robić tego, tego samego, co, co do tej pory i oczekiwać rezultatów. Jeżeli, jeżeli państwa wybory dotychczasowe się nie sprawdziły, to po prostu trzeba wybrać nowych, kompetentnych ludzi. Także zachęcam wszystkich serdecznie do pójścia na wybory.
Dziękuję bardzo i już piętnastego października. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.